Witajcie, moi kochani! Dzisiaj, czyli 13 lutego, pechowy piątek, piątek 13. W Margonem też jest pechowy i przez co został dodany questik. Questik jest od levela 20. Ja niestety przez cały dzień w ogóle nie było mnie i nie ogarnąłem, że ten quest jest. Quest jest dostępny od godziny 11, teraz już jest 19. Jeżeli ten quest jest tylko jednodniowy, no to niestety jeszcze przez u mnie najbliższe 5 godzin będzie on działał do 24, a jeżeli nie, no to pewnie jeszcze jutro i przez weekend quest będzie dostępny. Tego nie wiem. Nigdzie o tym nie zdążyłem przeczytać, bo ledwo co wszedłem, to od razu stwierdziłem, że nagram tego questa. Mamy kota o nazwie Peszek. No i kot pyta się, czy się go boimy. Mówimy, że kot jak kot. Pyta się, czy słyszeliśmy o tym, że czarne koty przynoszą pecha. My mówimy, że twoje imię to sugeruje, ale ja nie wierzę w przesądy. Dobra. No i mówi, że on zawsze przynosi pecha. Proszę bardzo. I opowiada nam, że swoje przykłady, jakiego on przynosi pecha. O na różnych osobach. Członek, tu górnicy, Tusia porwała swoją sukienkę, Amra źle przygotowała swój wywar. Dobra. I będziemy chcieli tak trochę to wszystko odwrócić. Dobra, trzeba poradzić jakiegoś mędrca, może znajdę kogoś w Ithan. No i takim oto sposobem zaczynamy pomoc naszemu kotkowi, czyli będziemy może próbowali, może nie odegrać się, ale zadość uczynić, o, takie ładne słowo, tym osobom, którym ten kot przyniósł takiego mega pecha. Tam kot wymienił dość dużo osób, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo też opisu teraz nie widzę niestety. Wiem tyle, że w Ithan mamy udać się do Jarena, a Jaren oczywiście znajduje się w barakach na poziomie pierwszym. Teraz on chyba tylko bawi się umiejętnościami z drogi żywiołów. Kiedyś jeszcze miał swój sklep, dawno, dawno temu, ale teraz już głównie zajmuje się umiejętnościami, stąd też niezły z niego alchemik. Dobra. Z przesądami jest jak z magią. Bla, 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 bla. No i mówi, że to tylko takie przesądy ludzi, że to koty, przecież ludzie mają normalnie czarne koty i żyją, a jak coś się stanie, to właśnie chcą zwalić na tego czarnego kota. No i mówi tutaj o różnych takich przesądach, że kiedy znajdziesz monetę, chuchniesz w nią, tu o jakiejś kostce, że jak nie wygrasz, to nic się nie stanie, ale jak wygrasz, to myślisz, że to się stało przez to jakieś tam chuchnięcie i tak dalej. Tłumaczy nam po prostu, jak ludzie to wykorzystują. Odszukaj Kowelina. Skoro zna się na ziołach, na pewno zna się także na roślinach. Poproś go o pomoc w zdobyciu czterolistnej koniczyny. Kowelin znajduje się parę mapek niżej od Ithan, więc teraz sobie tam szybko polecimy.
Musimy uciec szybko do zniszczonego, przejść przez zniszczone w lewo i do kolejnej mapki. Jak mówiłem, tutaj w zniszczonym idziemy w lewo do uroczyska. Niestety nie będę tutaj przyspieszał nic, będę bardziej ucinał, bo takie proste drogi każdy z Was zna, a nie chcę, żeby filmik był mega długi, bo i tak wiem, że będzie pewnie długi, bo ja nie potrafię szybko nagrywać, nie mam do tego jakiegoś takiego wzięcia, żeby tylko nagrywać i w ogóle nie rozumieć tego, co robimy, a tak robi teraz większość osób, byleby nagrać i było jak najszybciej, a ja, no jak już jest quest nowy, no to wolę chociaż wiedzieć, o co w nim chodzi. Co mi z tego, że zaczniemy questa u kota, mamy iść do arena, jak nawet nie wiemy, co mamy robić, także to trochę bez sensu dla mnie. Wolę trochę poczytać i się dowiedzieć. No i mówimy o tym, że potrzebujemy koniczynę. Wiem, gdzie znajduje się łąka, jest niedaleko, więc za kilka chwil powinienem wrócić. Zaczekaj, aż Kowelin znajdzie dla ciebie czterolistną koniczynę. No i do odczekania mamy takie 5, max 10 minut. W poradniku było napisane 5, więc czekamy sobie najpierw 5 minut. <clears throat> No i po tych 5 minutach wystarczy, że zagadamy do Kowelina, otrzymujemy koniczynę. Kowelin nie chce nic w zamian, a my możemy wrócić do naszego kota znajdującego się w Werbin, żeby dać mu koniczynę czterolistną. I jesteśmy u naszego kotka, dajemy mu koniczynę, ale potrzebujemy jakąś zawieszkę na nią, więc udajemy się tutaj na górę do domu Barnesa. Wchodzimy do jego domu, następnie udajemy się nie na żadne piętro, tylko do jego pracowni, bo tam on się znajduje. I zagadujemy. Mamy małe zlecenie. No i potrzebuję bursztyna. Bursztyn dostaniemy od Roana Withan. Każdy wie, gdzie jest Roan, więc lecimy szybko do Roana. A Roan mówi nam, że nie ma go w ofercie. Będziesz musiał poczekać. Minimum 10 minut. No dobra, to czekamy. Mamy całe 10 minut tylko dla siebie. <clears throat> No i Roan ma do nas bursztyn, daje nam bursztyn i z bursztynem lecimy do naszego Barnesa, żeby zrobił nam jakieś czary mary fikumiku naszyjniku. Nawet się zrymowało. Nasz Barnes bierze bursztyn i każe nam czekać chwilę. Ta chwila będzie trwała 5 minut. Zagadujemy do Barnesa. Gdzie jest moja myszka? Tu jest moja myszka. Czy naszyjnik dla Peszka jest gotowy? No i mamy już gotowy naszyjnik, z którym lecimy do naszego czarnego kota.
Zagadujemy. Mówimy o obroży. Dobra. No i tutaj opowiadamy to wszystko, co nam też przekazał Jare na temat tego, że lubimy wierzyć, że coś nam niby pomaga i dlatego ludzie unikają czarnych kotów, bo myślą, że to właśnie przez nie się coś dzieje i tak dalej, i tak dalej. Co tutaj się dzieje? Mamy przekazać Enalianowi informacje na temat Peszka i przesądów. Dom Enoliana znajduje się tuż obok domu Barnesa, więc szybko sobie tam już lecimy. Dobra, już nie będę nic ucinał. Lecimy szybko do naszego Enoliana. Tutaj jest jeszcze przed jego domem strażnik, więc może to ktoś ważny jest. Gosposia nie, to pewnie poziom pierwszy. O, widzę, że ktoś tam jest, więc to pewnie tam. O, tutaj mamy Enoliana. Zagadujemy. O, to może tu? Nie. Mam dla Ciebie ważne informacje. Dobra, mówimy o kocie. Że nie będzie, no po prostu Peszek chce mieć normalne życie, nie chce, żeby wszystko było na niego. I lecimy do Peszka poprosić, porozmawiać z Peszkiem o wynikach dyskusji, ponieważ oni poszli tam pewnie na jakąś pogadanę, no bo Peszek nie chce, żeby to wszystko było, że to niby jest przez niego, bo to jest kot jak kot i też chce sobie po prostu pobiegać. A jak przejdzie komuś przez drogę i komuś się coś stanie złego, to myśli właśnie, że to przez tego kota, czyli po prostu najzwyklejsze przesądy ludzi, prostych ludzi, którzy wierzą w takie przesądy. Czekajcie, ja mam kota biało-czarnego, więc może mi przechodzić przez drogę ile chce. Wracamy do Peszka. No Peszku, mam do ciebie dobre wieści. Rozmawiałem z Enolianem, ale nie wiem jak. Peszek nie ma nam co dać, więc idziemy do Barnesa. A u Barnesa zagodujemy i kończymy questa. Ja dostałem akurat 15k, 10k złota, 20 punktów honoru i parę nowych przedmiotów, którymi są czterolistna koniczyna jako mikstura, amulet z koniczyną oraz tutaj bukiet fioletowych. Nie, to chyba nie to. Skąd ja mam taki bukiet? Aha, dobra, to jest jakiś inny świat, dobra, nieważne. Takie oto dwa przedmioty dostaliśmy. Zaraz wam powiem, co ten amulet z koniczyną robi. Przejdźmy na forum i na drugą stronę, tutaj jest ładnie napisane. Już wam pokazuję. Tylko niech się zechce załadować chociaż.
Chociaż troszkę. Statystyki naszyjnika. 40 leczenia turowego, 13 cechy, 2 uniku, 39 SA, 177 HP. I tutaj tak samo przywraca 40, mana tutaj niby 3, życie 235, unik SA. To też zależy oczywiście od chyba levelku, ale wiecie, co mniej więcej jest. Jak to czekajcie, stop. A, bo to jest naszyjnik, ja myślałem, że to jakiś taki amulet, dobra, przepraszam. To macie tutaj ten amulet jako zwykły naszyjnik, który możecie nosić. Zobaczymy, ile mi doda leczenia turowego. Gdzie ja mam leczenie turowe? Ej. No dobra, tutaj nie mam w ogóle leczenia, więc tutaj doda mi no 40, czyli wszystko się zgadza. Możecie sobie posprawdzać, co wam doda, co wam odejmie, wtedy będziecie widzieć dokładnie, albo zobaczyć po prostu na forum. No i to tyle, dzięki wam za uwagę, wracam na Gefion i będziemy nagrywać dalej już poza tym i mini eventem z okazji 13 piątku, czyli dnia bardzo pechowego.